Jak za rzodko, he? Dobrze jest, panie, no, tak sie teroz robi. Wcześnij rułek naprali, no. Tako technika weszła. Wcześnij, wie pan, naprali rułek i chciało nogi ludziom poupolać. No, dzwonili, żebym przykryncoł, no. Abo gyścińco wodę wloł. No. Pan se wleje troszkę rzodszą wodę i będzie wszystko okej, no będzie sumić. No, na cóż to, wie pan, po ile rułki są? He, tu się przyleje betonikiem takim rozprowadzającym, on tak bardziej rozrzuco te ciepłe w prawo, w lewo, wie pan, o co chodzi. No, starcy rułek. No i nieraz co no jeździć do tej hurtowni po rułki, by się ze opali. Tak jest elegancko. No, może pan boso chodzić bez problemu, nie poparzy pana nic w nogi, no. Ostatnio taki mój znajomy zakładał u kobity, to dzwoni, a i całe poodporzało dołem nogi, no, dej pan spokój, musiałem zalewać to gysto wodą, bo nie dało się chodzić. No, tu jest żyleta. Mucha nie siado. Nawet fukać nie ca nicym, no, pewnie. No, rozliczymy się, no już, no co, ja tego zalywoł nie będę, nie? Rułecek nie za dużo, no trochę miałem w piwnicy rułecki, no to 750 będzie okej, no. Dobra. To ja idę przynieść tam do busika pan, no bo my się troszkę spisy, no. Do.